Świętokrzyskie nasz drugi dom.
Zapraszamy do obejrzenia naszych prac.
Nad brzegiem Wisły stoi Sandomierz.
Ustrojony w piękny kołnierz.
Tyle lat temu, co włosów na głowie,
mieszkali w nim królowie.
Święty Krzyż to najstarsze polskie sanktuarium. Znajdują się tu prawdziwe relikwie z drzewa Krzyża Świętego. Klasztor powstał za czasów Bolesława Chrobrego.
Krzyż to to krzyż i topór. Jest tyle w nim okien, ile dni w roku.
Baszty to 4 pory roku, 12 wielkich sal to miesiące.
52 pokoje to tygodnie, a to wszystko niedaleko Opatowa w Ujeździe.
Barokowy pałac w Kielcach to wspaniała rezydencja, to jest symbol miasta mego, miasta wspaniałego.
Sam dowódca rycerzy serdecznie go witał.
100 000 turysta na zamek zawitał.
Klasztor cysterski w Wąchocku powinien kandydować do UNESCO, ponieważ
jest piękny,
ma cudowny ogród
i jest zabytkiem Gór Świętokrzyskich.
Nasze propozycje do UNESCO to klasztor na Świętym Krzyżu, Pałac Biskupów Krakowskich, Zamek w Chęcinach, Zamek Krzyżtopór, ponieważ są
wybitnym osiągnięciem człowieka,
są unikalne,
są wartościowe,
stanowią wybitny przykład budowli, są świadectwem tradycji kultury.
Świętokrzyskie nasz drugi dom. Hej!